Dzień dobry moi drodzy, kolejne nagranie odnośnie korpusów meblowych i generalnie mebli skrzyniowych wykonanych z płyty. Widziałem, że mój post o małej kuchni wywołał spore zamieszanie, więc dzisiaj jeszcze krótko dopowiem do tego tematu. Jedna kwestia to rzecz niezrozumiała dla mnie, dlaczego osoby, które pracują w innym stylu niż ja, tak bardzo, nie wiem, są, e, nie potrafią zrozumieć mojej strony, moje, mojego sposobu. E, że nawet może nie, nie próbują zrozumieć, tylko wylewają na mnie jakieś wiadra pomyj, e, nazywają amatorami i tam po prostu generalnie od najgorszych. Dlaczego tak jest? Nie mam zielonego pojęcia. Ja absolutnie nie krytykuję innych sposobów. Ja pokazałem mój sposób i, i to wszystko. Więc pozdrawiam wszystkich profesjonalistów. Słuchajcie, ja jestem w takim razie amatorem i bardzo mi z tym dobrze. Jestem uśmiechniętym amatorem, który cieszy się z życia i z pracy. Jeśli wy, profesjonaliści, macie z tym problem, to niestety to jest wasz problem, nie mój. Ale przejdźmy do ważniejszej kwestii, czyli właśnie korpusów meblowych i tutaj macie przykłady różnych szafek, różnej wielkości. Czy Jarek przewozi w tej postaci takie meble, czy też nie? Tak, jeśli mebel wymaga, jest specjalnie stworzony i po prostu nie ma jak go rozebrać, ale nie w dziewięćdziesięciu pięciu pewnie procentach, ponieważ Jarek używa najpierw głowy, a dopiero później mięśni. Kiedyś, nie tak dawno, kilka dni temu chyba napisałem również taki post, że Jarek najpierw używa przez godzinę głowy, czyli przez godzinę myśli, a później przez dwie godziny pracuje. A inni, jeśli lubią, to nie ma sprawy, dla mnie nie ma to problemu. Mogą w tym momencie przez osiem godzin pracować. Każdy robi jak lubi, ale nie hejtujmy, nie krytykujmy pracy czy stylu pracy innych. Nie ma to najmniejszego sensu dla mnie. Dobra, i teraz pytanie, opowiem Wam w kilku słowach, mam nadzieję, w kilku zdaniach, dlaczego nie, nie wożę, nie przenoszę takich korpusów jak te. Pierwsza sprawa to sam transport. Czyli wyobraźcie sobie, że mam ten korpus w takiej postaci i muszę go załadować na samochód, zabezpieczyć, żeby w transporcie się nic nie stało i bezpiecznie dostarczyć na miejsce przeznaczenia. I teraz zobaczcie, będę tutaj mówił bardziej w kierunku oczywiście przewożenia na płasko, w tak zwaną paczkę.
Dlaczego dla mnie to jest lepsze? Po pierwsze, mogę to zrobić samodzielnie. Kiedy przyjdą do mnie te meble właśnie na płasko, tak jak ostatnio zamawiałem, ja to przewiozłem małym e, samochodem ko- typu kombi. Dałem na płasko, dosłownie miałem, słuchajcie, tyle na podłodze e, w bagażniku. Rozłożyłem tylko siedzenia, żeby mieć większą powierzchnię. Dałem to na płasko, miałem tyle i miałem całą kuchnię załadowaną. Nie mam absolutnie niebezpieczeństwa uszkodzenia tych płyt, bo w samochodzie nic się nie stanie. W, przy wnoszeniu i ustawianiu już w, w miejscu przeznaczenia również się no, przenoszę, to, to są niewielkie elementy, nie ma tutaj żadnych niebezpieczeństw. Jeśli użyję głowy i chce mi się naprawdę to przemyśleć, to można też to zrobić tak, że na samochodzie układamy w tej kolejności, żeby wierzchnie płyty stanowiły już komplet do korpusów, które układamy pierwsze, czy montujemy pierwsze. Czyli wnoszę na przykład cztery formatki i plecy, montuję to, schodzę i wchodzę sobie z, kolejną, z kolejnym kompletem korpusów. Jeśli w samochodzie nie zostanie nic, to znaczy, że u góry czy w mieszkaniu, pomieszczeniu już te meble są w całości zmontowane. Czyli tutaj z samym transportem nie ma najmniejszego problemu, żeby to zrobiła jedna osoba, bez żadnego wysiłku i bez obawy, że coś uszkodzę. Jeśli wiecie, taki korpus jak tutaj, cztery boki, sześćdziesiąt, no powiedzmy, to są górne, nie? Czyli w trzydzieści pięć chyba głębokości. Taki korpus może ważyć, no pewnie z pięć kilo waży. Jeśli będą tam jakieś prowadnice, tak jak na przykład tutaj w szafkach dolnych, to prowadnice takie naprawdę porządne, nie mówię o jakichś najtańszych kulkowych, to jest parę kilogramów sztuka. Jeśli macie duży korpus, to nagle się okazuje, że ten korpus waży tyle, że jedna osoba nie jest w stanie tego udźwignąć. Więc potrzebne są minimum dwie osoby i wniesienie tego na przykład na czwarte piętro, tak jak ta kuchnia, co teraz robimy, to jest po prostu gehenna. Ja bym miał dość po, po samym wniesieniu. A tak wnoszę kilka sztuk, montuję z uśmiechem na twarzy, z kluczem imbusowym, sklę-, skręcam sobie te łączniki, to pasuje jak klocki Lego. Nie ma absolutnie tutaj obawy, że coś mi nie będzie pasować, że muszę coś przerabiać, ponieważ zrobiła to firma, która profesjonalnie zajmuje się frezowaniem pod te okucia, pod te łączniki. Tyle w temacie. Czyli kwestia transportu mamy, mamy z-, e, zakończoną w sensie przewożenia tego do klienta. I teraz jeszcze kwestia W łatwości wnoszenia tego. Pomyślcie sobie, że przy takich niewielkich korpusach nie ma najmniejszego problemu, żeby to wnieść. Ale szafka narożna dolna najczęściej to jest sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt na przykład w jedną stronę i dziewięćdziesiąt w drugą stronę. To są olbrzymie korpusy, tak ciężkie i tak duże, że nawet w, w świetle drzwi się wam to nie zmieści, żeby to wnieść. Więc summa summarum i tak to trzeba poskręcać u klienta, bo, bo nie ma jak tego wnieść. Jeśli chodzi o czas skręcania tego montażu w warsztacie versus właśnie na, na takiej pracy u klienta, jeśli stosujemy odpowiednie łączniki, to, jest, to idzie praca jak po prostu migiem. Tutaj nawet miałem w tych meblach, które, które składaliśmy tam, było to pofrezowane, że były otwory pod prowadnicę, otwory na spodzie były pod nóżki, chociaż ja przestawiałem nóżki później, żeby zahaczać o, o boki korpusów. Jest to naprawdę bardzo prosta praca, czyściutka, idzie to błyskawicznie. Dobra, omówiłem kwestię wnoszenia tego. Jeśli chodzi o samo, samo bezpieczeństwo jeszcze transportu, przy takich dużych korpusach niebez-, niebezpieczeństwo uszkodzenia przy załadunku na samochód, przy wnoszeniu tego gdzieś w budynku jest tak duże, że a, a siły nie, nie przybywa, nie? Przy pierwszym korpusie jeszcze człowiek ma siły, idzie, uważa, ale przy ostatnim korpusie jakimś ciężkim współczuję naprawdę ludziom, którzy muszą to dygać gdzieś tam do, do góry, bo to jest paranoja, nie? Po prostu po co wnosić to w całości, skoro można wnieść w elementach. Kolejna kwestia to jest jeszcze transport, ale ja nie lubię przewozić powietrza. Skoro, tak jak mówię, cała tamta kuchnia to było, nie wiem, z dwadzieścia centymetrów płyt na wysokość, w osobowym samochodzie bym to zmieścił. I oczywiście jakbym położył tylną kanapę, nie? A jeśli bym poskręcał tych korpusów tak jak tutaj, no to sorry. Zmieszczę może jeden korpus, może dwa, czyli po pierwsze musiałem jeździć cztery razy, albo jeśli mamy jakieś większe na przykład słupki pionowe w meblach kuchennych, no to w ogóle by mi się nie zmieściło, musiałbym wynajmować samochód jakiś dostawczy. Tylko po to, żeby przewieźć korpus w całości.
No nie rozumiem tego, nie rozumiem, ale naprawdę nie staram się nawet zrozumieć, dlaczego ktoś chce sobie utrudniać pracę. Ja zawsze staram się robić to tak, żeby mi było prosto i łatwo wykonać to, ale w moich warunkach, przy moich oczywiście narzędziach, przy tym, że pracuję na przykład sam, nie będę kazał Litce nosić tych płyt, więc jestem w stanie zrobić dowolną zabudowę samodzielnie. Nie mam najmniej, nie, nie ma najmniejszego problemu i nie ma tutaj dla mnie granic, że zrobię mebel, którego nie będę w stanie dostarczyć w dane miejsce, bo przewiduję swoje możliwości. Jeśli widzę, że jest coś, będzie coś zbyt ciężkie i zbyt duże gabarytowo, żeby wnieść na przykład po schodach, to mebel również musi być skonstruowany tak, żeby dało się to wnieść i obrócić na przykład w świetle gdzieś tam schodów i drzwi. Czy coś jeszcze można dodać tutaj na koniec? Chyba to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku o tej kuchni. Będziemy sobie dalej przechodzić boje i przeboje różne, bo tam jeszcze trochę się przydarzy, zobaczycie sami. Dziękuję i do zobaczenia i pozdrawiam wszystkich amatorów, którzy cieszą się każdym dniem swojego życia. Na razie.